Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to teraz dobra co nie, no to teraz czas wam pokazać ten no te nowe odcinki związane z tymi no rzeczami co nie no. To niech tak to teraz będzie co nie, no to okej, no to teraz czas wam to pokazać co nie, no to teraz czas wam pokazać dalsze walki między tymi no żołnierzami co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na pokazywanie tych żołnierzy co nie, no to teraz czas wam to teraz pokazać co nie, no to teraz już ja wam pokazuję dalsze przygody tych żołnierzy co nie, no to okej co nie, no to teraz czas wam to pokazać co nie, no to okej, teraz pokazuję ja wam tych żołnierzy co nie, no to okej co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mam do pokazania co nie, no to już ja wam to teraz pokazuję co nie, no to okej co nie, no to teraz czas na pokazywanie co nie, no to okej co nie, no to.
Dobra, teraz co nie no to teraz czas na pokazywanie, co nie no to okej.
No to dobra, szturmujemy my już to no to miasto, co nie no to co no to teraz czas iść na szturmowanie tego miasta zamieszkałego przez Persów, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz ten tego koniec gadania, teraz co nie a czas na zrobienie tego co mamy, co nie czyli co no to chodźmy my to tam zrobić, co trzeba, co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to okej, no to. Okej, co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy, czas szturmować to miasto, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, a czas na walkę o to miasto, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz czas szturmować miasto, co nie moja armia, no to szturmujemy, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie mój kumplu, no to my ten tego musimy iść szturmować to miasto, co nie no to co czas teraz iść walczyć po to co mamy, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to co my teraz zrobimy, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas teraz zrobić to co mamy, co nie czyli co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to chodźmy my szturmować to miasto, co nie no. To teraz koniec gadania, co nie a czas na walkę o to miasto, co nie no to walkę, czas na walkę i idziemy zrobić to co mamy, co nie no to teraz koniec gadania, a czas na walkę, co nie no to teraz walczymy o to miasto i zabijemy tych co mamy, co nie no to dobra teraz, co nie no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie no to co my ten tego dzisiaj robimy, co nie no to okej, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tych no tych dalszych kolesi, co nie no to okej, co i no to teraz koniec gadania, co nie a czas na pokazanie dalszych przygód i innych żołnierzy, co nie no to teraz czas wam pokazać dalszych żołnierzy i ich przygód, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec na razie tej sceny, a czas na pokazywanie tych innych żołnierzy, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie a czas na pokazywanie tych innych Żołnierzy, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec tej sceny, a czas na pokazywanie innych żołnierzy, co nie, no to dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co my już jesteśmy u bram miasta, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, co nie, no to okej, co nie, no to niech tak to wam teraz będzie, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, co nie, no to chodźmy my iść teraz szturmować to miasto, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to co, no to chodźmy iść pozabijać mieszkańców i zdobyć to miasto, co nie. No to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz, co no to ten tego, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na walkę, co nie, no to zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to dobra, niech wam będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na walkę o miasto, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, no to teraz co tam moi kumple, czas szturmować to miasto, co nie, no to niech tak to teraz tak to będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba, czyli co, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz czas zrobić co trzeba, czyli co, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to co, ale dobra, może chodźmy iść szturmować to miasto, co nie, no to chodźmy my je podbić, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to chodźmy my to tam zrobić, co nie, no to okej, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to chodźmy my to tam zrobić, co nie, no to niech tak to wam teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ja wam teraz pokazałem żołnierzy tureckich, a teraz czas wam pokazać tych perskich, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, ale dobra, jak tam chceta, no to teraz czas wam pokazać innych żołnierzy podczas szturmowania miasta, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie, co nie, no to teraz ten tego koniec może teraz tego no gadania i tej sceny. A czas na pokazywanie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech tak wam to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to dobra teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to dobra, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie Alibabę, co nie, no to co teraz będzie Alibabę, widzisz co jest, jak jest, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech tak wam to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech tak wam to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie, czyli co chodźmy my obronić naszego miasta, co nie, no to teraz czas na obronę naszego miasta, co nie, no. To co ten tego teraz będzie, co nie, ale dobra, musimy bronić naszego miasta, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba, czyli co no to teraz ten tego chodźmy my bronić naszego miasta, co nie Alibabę, co nie, no to chodźmy my to tam zrobić, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na obronę miasta, co nie Alibabę i moi kumple, no to chodźmy my już je tam bronić, co nie moi kumple kochani, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to okej, co nie, no to co tam Sindbad, czas chyba teraz iść powalczyć o to no nasze miasto, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to co, idziemy my już ten tego iść powalczyć o nasze miasto przed Turkami, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to okej, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie, co nie, no to okej, chodźmy my powalczyć o to no nasze miasto, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec może gadania, co nie Sindbad, a idziemy walczyć o nasze miasto, co nie Sindbad, no to my już to ten tego tak, my to teraz zróbmy, co nie, no to zróbmy my to teraz, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to tak ja wam pokazałem tych żołnierzy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no. To teraz czas wam tam pokazać kogoś jeszcze, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie, no to okej, co nie, no to teraz czas to teraz zrobić, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie, czyli co, no to teraz czas wam pokazać innych żołnierzy broniących lub atakujących miasto, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, ale dobra, czas wam to teraz pokazać, co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, co nie, a czas na pokazywanie tej bitwy o miasto, co nie, no to czas wam to teraz pokazać, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to okej, co nie.
No to teraz koniec tej sceny, a czas wam pokazać tych żołnierzy, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to co tam żołnierze, już chyba teraz czas iść zrobić to co trzeba, czyli co, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to niech tak wam to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co trzeba co nie, czyli co, no to niech tak to teraz będzie co nie, ale dobra teraz ten tego co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, ale dobra teraz czas to wam tak to teraz zrobić co nie, no to okej, co nie, no to chodźmy my to tam zrobić co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to teraz dobra co nie, no to może my to zróbmy my to tak co nie, no to niech wam będzie czas obronić naszego miasta co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na obronę naszego miasta co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na walkę co nie, no to obronie my dzisiaj nasze miasto i je obronie co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to teraz czas na walkę co nie, no to teraz idziemy walczyć o nasze miasto co nie, no to dobra teraz co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to niech tak wam to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na obronę naszego miasta co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na zrobienie tego co mamy co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania, a chodźmy obronić nasze miasto przed Turkami, bo tak każe nam wojskowe prawo perskie co nie, no i niech tak to teraz będzie co nie, no to okej, co nie, no to teraz koniec gadania co nie, a czas na tą no tą obronę miasta co nie, no to.
Niech wam tak to teraz będzie co nie no to teraz czas na obronę miasta co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na obronę miasta co nie no to niech wam będzie co nie no to okej. No to dobra ten tego teraz co nie no to co my tutaj mamy co nie no to co my tutaj ten tego tutaj mamy no mi to powiedzcie co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz koniec gadania co nie a czas na zrobienie tego co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz dobra co nie no to okej, teraz co nie no to niech tak wam to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz czas zakończyć ten odcinek. Co nie no to teraz koniec odcinka, niech wam teraz będzie co nie no to jak to teraz będzie co nie no to okej, o nie no to teraz koniec gadania co nie. A czas na zakończenie tego no odcinka co nie a w następnym odcinku ja wam też pokażę coś ciekawego co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zakończenie tego no odcinka co nie no to tyle na razie w temacie co nie mam nadzieję, że wam się podobała wojna między Turcją a Persją o to miasto. Czy nie no mi to powiedzcie co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej co nie no to teraz koniec gadania co nie a czas na zakończenie tego no odcinka co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to tyle w tym temacie co nie no to teraz papa do następnego odcinka. No to okej, no to papa, cześć do następnego, no to elo elo elo.